Siemaneczko, z tej strony Koksu TV i dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem specjalnym z okazji 50 subskrypcji. Z góry bardzo wam dziękuję za te subskrypcje. <laughs> Przypominam, że bardzo lubię wszystkich swoich widzów. Dobrze. Na tym odcinku na początek kupimy sobie Phoenix Kruka, czyli jeden z najlepszych skinów, ponieważ kosztuje 300 gemów, dzisiaj jest na przecenie. Wow. Dobrze, teraz weźmiemy sobie Phoenix Kruka. No i teraz sobie luźną gierkę sobie na początek zagramy sobie na walce z robotami i postaramy się wbić poziom mistrzowski. Kurczę, słaby mam internet. Ale jak możecie zauważyć, mam już poziom trudny, bo ponieważ normalny teraz zaliczałem. Okej. Tutaj na razie fajnie jest, bo teraz zmienili to, że tylko 2 minuty trzeba wytrzymać. Chociaż co runda jest jakby boss, jakby boty wszystkie są chyba poziom lepiej. Bo teraz są fioletowe. Takie, ale także boss na poziomie normalnym jest szary, później jest fioletowy na trudnym. Na eksperckim jest chyba czerwony. Nie, czekaj. Na eksperckim chyba też jest fioletowy. Kurczę, na mistrzowskim jest chyba czerwony. Jakoś chyba tak. Kurczę, ja tutaj mam mało HP. Trochę słabi, ale jest! Zabiliśmy bossa. Teraz trzeba jeszcze te boty trochę pokonać tutaj. Ale widzę, że oni ogarniają. Tutaj ci moi teammateci. <laughs> A ten bot se idzie za mną. To fajnie. Dobra. Powiem wam tak. Następny specjalny odcinek będzie chyba na... Kurczę. O nie, umarłem. O nie. O nie, najgorzej. Najgorzej. Najgorzej jest, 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 jest. Jest, jest. Jeden. Pyk. Jest. Dobrze.
Dobrze, następny chyba specjalny odcinek będzie na 100 subskrypcji. Będzie coś też w tym stylu. Później będzie chyba na jakoś 250. To będzie chyba Q&A. Na 500 będzie jakiś taki, nie wiem, postaram się może jakiś live. O kurczę, nie ma internetu. No i super. No i co ja mam zrobić? Okej, kurczę. Tutaj jak możecie zauważyć, że internet mam słaby. O kurczę, ten boss, nie wiem, czy my mamy jakieś szanse, jeszcze zważając na to, że <laughs> ja tylko sobie strzelać mogę. Mam taki internet słaby. Ale dobrze. Tutaj tak. Dobra, 22 tysiące. Robimy go, robimy go, robimy, a nie. Ja coś czuję, że to przegramy, ponieważ nie widzę nawet ekranu. To znaczy widzę ekran, tylko nie wiem, co tam się dzieje teraz. Obstawiam, że już to przegraliśmy. No i super po prostu. Czytaj ponownie. A, no to fajnie. Dobra, gramy jeszcze raz na eksperckim. Internet mamy słaby, ale powinniśmy sobie jakoś poradzić. Ja myślę, że ekspercki to chyba będzie super. Później jeszcze pod koniec sobie może otworzymy Big Boxa. A jeszcze raz dziękuję za 50 subskrypcji. <laughs> Dobra, tutaj klepiemy fajnie. Ten kruk ma bardzo fajną animację, znaczy animację tego poisonu, że jakby niby się, jakby się paliło. Dobra, powinien sobie poradzić, bo teraz mam lepszy internet. O kur... Ajaj, ajajaj, ajajaj. Dobra, ból sklepał. Tamtego bota. Tutaj. Kurczę, słabo trochę. Klepiemy, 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 klepiemy. Ała, umarłem. Ten kruk ma, no, jego największą wadą jest to, że ma mało HP. Dlatego łatwo jest go zabić. A jego największym plusem jest to, że ma taki fajny poison. Kurczę, w przypadku Feniksa jest to coś, no, ogień. A ja damy radę, damy radę. Damy radę, damy, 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 damy. Damy, może damy, może damy radę, może damy radę, może damy radę. Czekaj, 5, 4, 3, 2, 1. Nie, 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 najgorzej. Najgorzej. A to jakoś nie wiem, czy to mi tak słabo idzie tym krukiem. Ja ogólnie krukiem rzadko kiedy gram, ale sobie zrobimy. Otworzymy sobie big boxa, może coś wyleci. Nie. A może? To? Nie, nie ma nic. Dobra. To jeszcze raz sobie może spróbujemy. Teraz to po prostu musi się udać, bo jak się nie uda, to ja jestem złamany. No kurczę, no. Dobra, jakoś tutaj. Nie w ogóle ekspercki, a w ogóle na ostatnim w tym wydarzeniu miałem chyba jakoś mistrzowski, chyba ekstremalny mi się prawie udał, mi tam ile 9 sekund zabrakło. A teraz to ledwo co ekspercki robię. To w ogóle tragedia.
No może dlatego, że gram krukiem właśnie. Jak już wspomniałem, że gram nim bardzo słabo. Ostatnio chyba wbijałem postaciami takimi jak Pam i chyba Colt. I Leon chyba. I to były te postacie, które ja wbijałem. Dobra. A ten kruk jest tak, że jak skoczy na tego bossa, to już na 100% nie żyje. Co oni, ile oni mają HP w ogóle? Co oni robią tutaj najlepszego? Ja rozumiem, że jak gra się krukiem, ale jak gra się El Primo, znaczy przepraszam, El Primo albo Bu. Powiem tak, ja chyba rezygnuję z tego eksperckiego, bo to będzie długo trwało. Ewentualnie bym mógł jeszcze, dlatego że jest to odcinek specjalny, będzie on trwał jakoś może, nie wiem, 15 minut jakoś chyba tak obstawiam. Zagram może sobie Sandy, mam ogólnie takiego skina. Albo w następnym odcinku może bym sobie wbijał 20 rangi, na przykład na Pam, na Franku, jakby mi się udało. Chyba spróbuję teraz, ale już nie krukiem. Spróbuję postacią taką jak... No dobra, Leon. Będzie Leon. Tak by za moc. Okej. A kurczę, nie, zapomniałem, że Leonem gram. No i muszę celować. <laughs> Znaczy inaczej się celuje, bo to idzie od lewej tak do prawej. Leonem najlepiej się jakby z bliska bierze. A Crowem to jakby zależy. Zależy od tego, jaki jest przeciwnik, czy jakby duży, czy mały jest. <laughs> Znaczy mały, znaczy taki ból, czy na przykład jakiś wielki boss. Okej. No to klepiemy tego bossa, klepiemy. To jest ostatnie, jak teraz szansa po prostu. Jak teraz mi się nie uda, to po prostu masakra jest.
W Clash of, znaczy w Brawl Stars też ogólnie teraz dopiero zacząłem grać, jak zacząłem nagrywać na YouTube. Wcześniej tak, no średnio grałem. Tak raz na jakiś czas. I powinno być ten. Powinniśmy to zrobić. Tylko jeszcze teraz tak sklepać te boty. Czekaj, damy radę, damy radę, może damy radę. Trzeba ich jeszcze sklepać. Sklepać szybko. Szybko sklepać, szybko sklepać, szybko sklepać. 4, 3, 2, 1, pyk. Dobra. No to jest ten cel dzisiejszy zaliczony. Ekspercki. No i co ja mogę powiedzieć? <laughs> Jakby co, to ja wcale nie przedłużam. A ogólnie mam kod w sklepie Farel. To Farel ma ode mnie wsparcie i to jest... A ten Phoenix Truck to jakby najtańsza rzecz nie jest, a więc... <laughs> Dobra. Poziom mocy. Może wam pokażę jeszcze moje skiny. Do Mortisa mam takie. Znaczy moje wszystkie, w sensie te najlepsze skiny za 150. Mam jeszcze takiego do Mortisa. Za 150 mam jeszcze. Tak, to, a to nie, to za 300, kurczę, pomyliło mi się. Ten jest za 150. No i to chyba tyle. Dobra. A więc, kurczę, tak wam bardzo. Ostatni raz już w tym filmie wam dziękuję za to 50 subskrypcji. Lecimy po 1000 na tym kanale. A no chyba, że więcej, to jak się uda, no to się uda. No to już koniec na tym filmie. Do następnego. Cześć.